No dobra, panowie, w- możemy?
A few moments later.
Ej, gdzie on zniknął?
Czekaj, jestem.
Czekaj. No to...
Magia, na sekundę się odwracam. Krzychu, ale jak to jest? Za każdym razem jak się odwracam, to go po sekundzie nie ma.
Jestem.
No gdzie ty żeś się schował?
Nie ma go.
Co ty, belką jesteś?
Trzy. Cześć, witam was bardzo serdecznie w serii Farmerzy z Ameryki. W dzisiejszym odcinku ze mną jest Piotr.
Witam bardzo serdecznie.
Również zagościł u nas pan Bartosz, który do dzisiejszego odcinka został pomocnikiem.
No.
No. Panie Bartoszu, czy możesz biedną Wartrę odpuścić, żeby ją nie pognieść?
Eee, jasne.
O, skok był metr pięćdziesiąt.
No.
Dobra, ja lecę robić.
Dobra, ogólnie tak.
Wygrać tą łąkę.
Panowie, wszystko ustawione było przed odcinkiem, co robicie? Mniej więcej, nie muszę wam tłumaczyć.
No.
Kurde, to jest silnik.
Wy się zajmijcie sobą. Ja tak, Bartoszu, tak jak mówiłem, możesz sobie na spokojnie już Maseja naszego, wiesz ogólnie gdzie on jest, sobie wziąć i na sklep, na sklep jechać.
Pod ten sklep, tak?
I tak było mówione w poprzednim odcinku, sobie podokończamy tą misję, aby już w kolejnym odcinku było to również już, yy, no wiosna już żeby była.
Dobra, to ja...
Już kolejne siewy.
To ja już potem pójdę.
No to wypożyczymy sobie yy, przyczepę.
Co ty żeś mu powalił Trendowi, kurde, że on tak ma problem z cofaniem.
Nie wiem, może trochę jest taki uposiedzony, nie wiem. Zatarł się trochę. Dobrze mu gazowałem na twoim odcinku. Dobra, ogólnie wy...
Teraz się zbuntował.
Dobra.
Łobuz.
Wypożyczone jest? Chyba jest wypożyczone. Tak mi się zdaje, że jest wypożyczone. My sobie, nie mówiłem wam, ale będziemy prasować tutaj e, z tych łonek tutaj, to z tej, z tej łąki dokładniej e, prasować na siano. Również mam przygotowany naszego John Deere'a z takim chwytakiem do B, żeby sobie załadować to, żeby zrobić chociaż jeden kurs na tym odcinku, żeby nie było, sobie pobiegnijmy szybciej do zdrowia, żeby się nie opierdzielać. Warta odpala, odpaliła. I co tam panowie, jak wam idzie?
A ja podczepiam tutaj. Grabiarkę.
Ja wyjechałem z gospodarstwa. Jadę po przyczepę.
Wszystko dobrze się nagrywa? Jak tam idzie dobrze? Dobrze idzie, dobra.
Ogólnie ten odcinek zobaczycie yy, w, w,
No właśnie kiedy? Ten czas sam jestem ciekawy.
w piątek, czyli w, mógłbym powiedzieć, w starym roku jeszcze.
Aha, czyli jutro, tak? No jutro. Jak to nagrywamy w czwartek.
Tak. Tak, tak.
Czyli Sylwestra. Ostatni dzień tego roku.
No Sylwester. Właśnie ostatni dzień roku, o to chodziło. Dobra. Wyłazi ta beka, wyłazi. Dobra. Z tym dniem Sylwestra, no to wiadomo, żebyście, wiecie, rano ten odcinek dostaniecie na dziewiątą, jak się uda. I wiecie, żeby wiecie, tak, żeby przeżyć, żeby nie było za mocno pite, żeby sąsiedzi was nie podkablowali, po, co po niektórym organom y, naszego pięknego y, kraju, Polski, żebyście nie mieli problemów z tym, ani żadnego mandatu nie dostali w tym czasie, bo różnie się to <laughs> może zdarzyć. Nie żebym...
Ty mówisz o moim wczorajszym dniu, czy co?
Yy, nie, na pewno nie mówię o twoim dniu, ale mówię o jutrzejszym dniu, co będzie dla nas, a dla was widzowie w tym samym dniu. Żebyście sobie...
No to dobrze, bo połowę z tego wymieniłeś.
Nie no, to możesz sobie opowiedzieć o twojej historii, ale to zaraz, moment. Momento.
Nie, podziękuję, raczej nie trzeba.
Och, no nie wiem, jak tam chcesz. I, i żebyście tak z głową pili, jak już, jak już coś pijecie. Żeby nie musieli was <laughs> później zbierać z podłoża po imprezie. Żebyście...
Dobra, łąka druga gotowa do prasowania.
Przyjechałem.
O, dobra.
Zrobione.
I tylko tam na belę wziąć się przyczepę, co?
Tak, podpiąć ją tam manualnym podpinaniem. Powinien sobie poradzić.
No to już biorę.
Tutaj widzę, że szybko idzie to prasowanie. To sobie...
No, tu masz drugie pole jeszcze do prasowania, jakby co.
No, ja sobie jedno pole tutaj sprasuję, ja będę ładował, a wy tam możecie na dwie prasy cisnąć tam.
Bo już gotowe.
Bo ta druga też robi te okrągłe bele, nie? Bo tam kochani nasi, nasi
Dobra, już jadę.
pracodawcy, na którym wzięli nasze usługi, bo brakuje im mm, osób do pracy i dostarczyli nam dużą ilość maszyn. No i tak musimy nasze maszyny też używać, żeby było szybciej. Z załadunkiem również. Tak trochę, tak trochę miotam się w tej kamerze środkowej. Ale tu, tu, tu tak trochę kable mnie zaatakowały. Bo się zaczepiły o krzesło gamingowe i tak trochę bym powiedział, chciało mi słuchawki ściągnąć z głowy. Ale jest dobrze teraz.
No to sobie opuścić. Dźwięki powinny być w miarę ok. Ostatnie nagranie...
Mam nadzieję, że dobrze słychać.
Ostatnie nagranie było dobrze wyszło. Było wszystko słychać. Bo to w sumie jest dobra rzecz, że można sobie osobno was chłopaczki nagrać, żeby było was słychać na osobnej ścieżce dźwiękowej w późniejszym montażu. Żebyście nie musieli.
Ja pierdykam. No co za typ.
Bliskie spotkanie z ruchem drogowym?
Tak, wcale mi nie zablokował całej przyczepy i nie mogę teraz wykręcić.
O, co tam się stało? Chwila, gdzieś, gdzieś ty utknął, panie Bar Barto Baszko... E, Bartoszu. Yy, gdzieś ty utknął na zakręcie, widzę. Trzeba sobie obrukać. Jak tam? Yy, nie no, widzę, że dobrze ci idzie.
No dobrze. Żebym sobie w końcu wykręcił.
Hopie. Hopie, nie tak gazuj masę, ja daj mu pełny palnik.
Jadę pełnym geniuszu.
A co tak wolno jedziesz?
No właśnie się zastanawiam.
Czekaj, daj mi wysiąść z niego.
Sam se sprawdź.
Czekaj. Czekaj. Coś się...
No widzisz?
A, bo ty kabli nie zapiąłeś. O. Teraz spróbuj się przejechać.
No
Lepiej?
o, no te, teraz lepiej.
Chłop jechał dwanaście na godzinę.
Chłopie, nie znalazłem kabli, wiesz?
Nie no, spokojnie, nie było kabli, nie było oświetlenia, to tam policja nie musiała cię widzieć.
No.
Nie no, to takie, takie życie. To każdemu się zdarza.
Może będzie kontrola policji nagle? To co wtedy?
To wtedy, to wtedy by zrobił szybkie zatrzymanie się i później by wysiągł, wysiadł z ciągnika i by uciekł do krzoków przed nimi. I nie powinno być problemu.
No, można i tak. To ten pościg. W ogóle te ciągniki nie są zare- zarejestrowane. Te kontrakty dwa.
No i od... Hmm. Coś sugerujesz, że, że możemy je sobie przywłaszczyć?
No.
No w sumie dobrze by było.
Pewnie sprzedać.
Dobrze by było mieć tyle tych ciągników.
Kurde, ta kosiarka jest naprawdę denerwująca. Tym dziwnym skrętem swoim.
No, nie jest zbyt dobrze z nią. O, widzę, że przyjechał. Mistrz kierownicy.
Nie trzeba komentować.
Mistrz kierownicy podjechał.
Dobra, to ci zostawię gdzieś tutaj bardziej na równym.
Mhm, zostaw tam gdzieś.
Co mu się stało z tym cofaniem? Weź tu może go przestaw tego Fendta. Dwa na godzinę on cofać, no.
O kogo chodzi?
No ten Fendt tak wolno cofa.
No może kable są niepodpięte.
Dobra, zostawiłem ci, proszę bardzo.
Nie, podpięte są.
To nie wiem.
O ja pierdykam.
A czym to to tam robisz? Kosiarką?
No ja?
No. Że ci nie działa Fendt?
No ja już, skos ja już skosiłem tobie łąkę, teraz trzeba tą drugą, znaczy tą trzecią już. Tylko przetrząsnąć. Zrobić potem.
Mhm.
Czekaj.
Ogólnie wie, wiem, widzowie, że wy lubicie bardzo poradniki na moim kanale. I teraz przykona-, przygotowałem takie, mógłby powiedzieć, fajne rozpoczęcie nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nawiasąc, y, nawiasem mówiąc, czyli w... Mm, który to? W sobotę, tak, w sobotę. Będziecie mieli pierwszy poradnik na kanale.
I ty możesz to prasować, Bartosz. Znaczy jest przetrząsać.
Już, już, czekaj. What?
Panowie, tam nie zabijcie się.
Mo, mo, moje to jest tragiczne jak na teraz.
Dobra, panowie, ja wam tu zostawiam tą na poboczu tutaj tą wartę z tą prasą, jak ktoś będzie chciał.
Tak.
To możecie ją też prasować, aby wam brakło. Ja sobie
To tak wolno do tyłu jedzie.
<laughs> No właśnie nie wiem, o co chodzi, no.
sobie podbiegnę na szybko i wypróbujemy ten system, system ładowania.
No coś tu podniosłem na szybko, nie wiem.
Nawet, nawet ślimak by szybciej od tego na, na sobie poleciał.
No bo wszystko chyba... Chyba.
Wszystko?
Wszystko już.
Dobra.
Podnieś to pierw.
Czekaj.
V.
Dobra.
To możesz to sobie przetrząsnąć.
Już spoko.
O, coś tak. Nie no, muszę z zewnętrznej kamery, bo to będzie ciężko ogólnie załadować. Dobra, muszę sobie lekko pomóc takim pchnięciem bardziej, bo tak trochę by to za długo trwało.
Puści.
Tylko, tylko trzeba, trzeba, trzeba bardzo fajnych chłopaków zawołać, żeby mi daj mi moce wielkie. Siłownicze. Bo powinno się dać w farmingu chociaż troszkę popychać belki, bo w prawdziwym życiu przecież, przecież tak się nie da zrobić.
No właśnie, no.
Nie no. Coś się... Te, coś te belki coś nie za bardzo współpracują. Przed nagraniem jakoś to normalnie się dało ładować, a teraz jakoś tak... O, tak sobie może narzucimy, bo to tak trochę coś niepewnie te belki podskakują jakoś dziwnie. Nie powinno być większego problemu. Jakieś migają się naklejki na tym John Deere. What? Aha, serio?
Co ty tam robisz? Problemy masz?
Coś te belki nie lubią się za bardzo z tą przystawką do zbierania. Yy, yy, dobra. Ciężkie, ale można pchnąć.
No, no, widzę. Kurde, jaka radara, dużyca.
O, dobra. Mam nadzieję, że znowu mi to nie spadnie.
Ile, ile tych belek to wyszło? Dwa, cztery, dwa, trzy, pięć, sześć, sześć, osiem bel? <clears throat>
Najwidoczniej tak. Tak trochę się zastanawiam, jak je położyć. Chyba tak.
No lepiej tak stawiać i niech będą. Potem się tą siłą sobie poustawiasz i dokładnie i będzie. Byle żeby jakoś dostarczyć te bele tam.
Zaprzemy się. No, żeby im dowieść, aby były nasze, to tam co innego. Nasze byśmy bardziej szanowali. Nasze belki. Ten Johnny tak, tak trochę mało pewnie na tej skrzyni biegów chodzi. Strasznie biegi tak zmienia. Tak Nienaturalnie. Jakby powiedzieć. Dobra, lepiej sobie może to ręcznie siłą lekko wepniemy. Tu tak trochę mm, nijak to współpracuje ze sobą. Mamy piętnastą minutę. Nie, czternastą mamy około.
Dobra.
I z tym...
Jeszcze trochę.
Nie znoszę na tego na, na traktora już od razu widać.
Mhm.
Czemu to dwa na godzinę jedzie do tyłu?
Nie wiem, panowie.
No właśnie nie mam pojęcia, co się stało z tym.
A wy macie, panowie, <laughs> czemu belki uciekają przed przystawką do zbierania?
Co, to wszystko ucieka?
No uciekają. Chcą wypaść z tego, a tu podskakują jeszcze.
Może nie przepadają za zbieraniem.
Nie, one wolą, wolą żyć swoim życiem, tak jak teraz widać, podskakują i no. Nie no. Trzeba to delikatnie, to te belki tak z wyczuciem, z gracją. Łocie!
To co za uparta maszyna.
Widzowie, jakby co, to, to nie widzieliście tego, co się stało. <laughs> Za bardzo się skupiłem na, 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 na rozładunku. Widzę, że tam ciśniecie ładnie, tak? Tylko asfaltu tam może nie musicie tam zgrabiać.
No nie, nie.
I stąd ściśniemy, tylko no, byłoby szybciej, gdyby nie ta maszyna.
Spokojnie.
Jeszcze, <laughs> jeszcze zaraz zapomnę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten, o te poradniki, to pierwszy poradnik będzie z, do, do tego, jak w waszej czystej mapie i ogólnie zwiększyć ilość farmlandów z sześćdziesięciu trzech do dwustu pięćdziesięciu pięciu.
Bo jeżeli chcecie robić większe mapy, coś pokroju cztery na cztery przynajmniej, lub dwa na dwa, ale z dużą ilością mniejszych pól, to sześćdziesiąt trzy landy będą zdecydowanie za mało.
No tylko tak jak u mnie.
Zdecydowanie za mała ilość. I wam na tym poradniku pokazałem ładnie to. Będziecie mogli, o, z górki się toczy to, zobaczyć to w sobotę o dziewiątej rano. Może po Sylwestrze jakoś yy, jeszcze odsypiacie, to najwyżej sobie nadrobicie to.
No jak będziesz... A nic nie myślałem.
Później to. Co tam myślałeś?
A nic, dobra. Mów, mów co tam masz mówić.
Widzę, że jakieś chcia-, chciałeś coś bardzo powiedzieć twórczego chyba.
Nie no.
Nie krępuj się, naprawdę. Nie krępuj, chodzi.
Nie krępuję się tylko. To już nie wiem.
Zgaduję, że pewnie chodzi o to, że ci, że, że są ludzie tak najebani, że, <laughs> że, że nie mogą wstać.
Łe.
I są zaspani, nie?
Ja nie myślałem, że ty będziesz chciał nagrać odcinek. Po Sylwestrze jeszcze.
A. A.
Typu, jakbyś ci patrzył na moją jazdę tym traktorem, to by się no, od razu uznał, że jestem najebany.
Nie no.
I to w ogóle dziwnie skręca ten ciągnik na multiplayer.
Wie, wie, więc dobrze, więc dobrze, że nie widzisz tego.
Hopa, a ja widzę was, was widzę. Ja akurat was widzę, ale no nie wiem, tak, tak trochę się obracam.
Dobra.
Dobra, masz już pola przygotowane do podprasowania, no. W sumie to nie ma żadnego.
Nie no, to jeden z was będzie prasował. Bo ja sobie...
To ja już mogę... To jest do prasowania tutaj, co?
No prasujcie tam.
No tak.
Dobra.
Ja sobie jeszcze, jeszcze załaduję w sumie.
Dziwna prasa.
W sumie jeszcze z jednego pola jakieś belki. No ty, ty ciota, co mi uciekasz, no. No pają. Widzowie, no jak...
No czemu ty... O, teraz.
Jak ucieka, ja by sraczkę miała, bo coś, nie wiem. Te belki takie są po prostu uciekające, no nie wiem. Dobra, jeszcze w, w drugi dzień nowego roku, w niedzielę będziecie mieli również kolejny poradnik. Mam nadzieję, że już będziecie, nie będziecie mieli kaca w niedzielę. I ogólnie jakoś tam już, już będziecie głowę tam trochę bardziej myśleć, mam nadzieję. Nie będziecie zadawać takich głupich pytań później znowu w komentarzach, że coś nie działa. Tylko skupicie się bardziej, bo będzie bardziej taki, mógłby powiedzieć, przydatny również poradnik z do z tym poradnik, jak tam dodałem skupy do mapy, bo już
Aha, no to sobie obejrzę.
bo już, już tam jakieś tam jakieś osoby na mnie, do mnie pisały, że miały problemy.
Zobaczymy co tam.
Nie, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, nie, nie, nie. Takie te do bajki mówię.
Ty do belki mówisz?
Takie duże landary.
No dobra.
Piotr, mógłbyś mi to odłączyć, bo coś mi tutaj nie idzie.
Ogólnie tam ciężko się odłącza te wszystkie sprzęcioły.
Dobra, czekaj. Pierwszy chyba trzeba wałek odpiąć, co?
A nie... No chyba tak, wałek.
O.
O, teraz.
O.
Dzięki.
Proszę bardzo, dobra.
Dobra.
Gdzieś tym traktorem jechać, czy to tutaj ma tak zostać jeszcze?
No niech zostanie, bo to i tak zniknie, jak się skończy misja.
No.
Dobra, sobie tak trochę pomożemy, bo to, to poprzepychamy te. Bo tak trochę ciężko. W sumie mogłem wziąć te nasze widły, co mamy do John Deere'a. Bo tak to nimi lepiej by było. No tak to trochę niezbyt dobrze to wyszło, ale mamy około gdzieś osiemnaście minut. Te, o, refleks byka. Chudego byka po prostu.
Pomóc ci w czymś, Krzychu? O. Widzę, że nie trzeba.
Nie no. Nie no, ogólnie możesz te belki tu poprawić. Trochę. Te...
No ale to wiesz, na multiplayer będzie ciężko. Najlepiej to host właśnie ogarnia.
No to Bartoszu, bierz John Deere'a i...
To już poprawię.
Dobra, ja już to zrobię, ty bierz John Deere'a i tam, i tam już szykuj się do tego i ci podjadę.
A, dobra. Łe, czemu to do przodu?
Dobra, sobie tu pasa zapniemy. Ładne dźwięki pasów.
Gdzie mam tym jechać?
Takie same chyba jak w dziewiętnastce były.
Ale zapinania pasów.
Mm.
Dźwięki.
A to były te, były te dźwięki.
Krzychu, gdzie z tym?
Ale w... nie aż tak fajnie wyglądają. No, no, no trzeba wszystkie te belki pozbierać, nie?
Czekaj, jeszcze jakieś tutaj zostawiłeś?
Nie, na tym polu nie.
Dobra, to jeden na tamto.
Ogólnie, ogólnie wszystkie belki mamy do handlarza zawieźć, widzę.
No to szybko się ogarnie to.
My sobie tak uff, uff, przesuniemy. Ciężkie to, ale niestety inaczej się nie da to przesunąć. O. Ty, Bartoszu, ja nie musiałeś Maseja zostawiać odpalonego.
Gdzie co zostawiłem?
Odpalony był.
A.
Chłopie, szkoda paliwa, takie drogie trochę teraz bym powiedział. Wiesz, Ameryka lepszy, lepiej przyrządzie, ale wiesz, tam też kosztuje. My sobie może rozłożymy to. W sumie...
<laughs> No pierwszy raz całkiem nieźle się bawię z tą belką.
Nie no, w sumie możemy na łące tutaj to.
Chyba właśnie może za-, zapisz, zapisz teraz, to będzie, to będzie do, do miniaturki.
No.
Nie, dobra, wsadzę to ręcznie.
No to widzę, że akurat fajna miniaturka wyjdzie ci.
Zapisz. Czekaj, zapisało? Zapisało. Jeszcze raz spróbujmy do tego. Dobra, już powinno być zapisane dwa razy przynajmniej. No, tu
To sobie zrobisz jakąś tam.
Dobra.
no zabij się.
To panowie widzę, że tu prasujecie. Dobrze wam idzie. Ogólnie. Ogólnie bardzo fajnie. Tu widzę, że już końcówka tego pola.
No i tam jeszcze jedna pora jest do, do sprasowania.
Nie no, to ja sobie jeszcze poładuję trochę. Z tego pola te, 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 te cztery belki, co jeszcze tu będą. Czy jeszcze jedna?
Jeszcze jedna będzie chyba, albo dwie. Znaczy raczej trzy to na pewno. Które ma osiemdziesiąt procent już to.
Dobra, panowie.
Dobra. Łe.
Dobra, panowie.
Jezu, żeś mnie wystraszył, chłopie.
Panowie, ogólnie będzie trzeba zrobić lekkie cięcie, bo, muszę, bo mam sprawę ważną. To ogólnie yy, zaraz wróci, wrócę do was, widzowie.
Ostatnia belka się będzie trzymać, a czy ta tutaj? No się będzie.
Powinna. Dobra. Ogólnie już widzowie, ym, Piotr i Bartosz skończyli ładnie sobie tutaj załadunek tego wszystkiego. To ja sobie jeszcze na koniec odcinka wywiozę do handlarza i zakończę te misje wszystkie. I powinno być w miarę dobrze. O, przynajmniej teraz panowie zgasiliście Maseja, żeby nie palił paliwa tego nie firmowego, tylko naszego. Bo jeżeli firma by stawiała paliwo, to byście mogli tak zostawiać. A tak to nie. Tu jest wyjazd, jest.
No to ja mogę John Deere'em pojechać na farmę.
No, tam możecie to pojechać tam. Bo ogólnie tą chyba przyczepę nie oddajemy jeszcze, nie?
Nie wiem, czy się będzie potrzebna?
No chyba nie, bo i tak, i tak przewiniemy do, yy, do wiosny.
Nie.
To się nam nie przyda.
E, Valtra też nasza jest.
Nie.
A, okej.
To będzie do oddania te wszystkie tutaj te maszyny. Oprócz tego John Deere'a i naszego Maseja. Ocie. No.
Ho, ho.
Akurat się tego nie spodziewałem.
Załapię się, załapię, załapię, załapię. Jest. No nie, nie wskoczyłem.
Yy... Wiesz, że ja widziałem to na lusterku. Czekaj, którędy to jechać? Czekaj, do handlarza, no to... Czekaj, gdzie ja jestem? Tu, no to w prawo. To ja w prawo jadę. O, siema, siema, Skoda, siema. Ja sobie tu...
Nie ma?
Widać, coś tu widać, dobra.
No, nie wyrzuca.
Widzę, że Bartoszu lubisz... Lubisz jogging robić, uprawiać.
O. Ja ścigam z Piotrem.
Nie wiem. Widzę, że sobie bawicie się dobrze, panowie.
No, na równi, na, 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 na równi pędzimy.
No, widzę was, panowie, na mapie. Ciśnięcie ostro oporowo. Ogólnie tu widzę, że mamy sześćset siedemdziesiąt pięć litrów, tak?
No.
Hmm, tak jakoś, no. Powiedzmy, że tak. Mamy dwudziestą szóstą minu-, minutę, no to w miarę powinno być ok, bo jeszcze muszę ogarnąć yy, później tego montaż, bo to nagrywamy w czwartek, a jeszcze trzeba to ogarnąć, żeby było dla was dobrze zrobione.
No.
Jeszcze takimi drogami na pewno tu nie jechaliśmy. Na odcinku nie widzieliście.
Dobra, chyba mapę zwiedzisz.
Mhm.
W ogóle zobaczy coś. A, dobra.
To tam ogólnie chyba już mamy wszystko nawiezione. Chwasty chyba mamy wyłączone czy włączone?
What?
Chyba wyłączone są chwasty, jak się nie mylę.
No.
To czemu my, to czemu mamy chwasty na swoich polach?
Jak na naszych?
No. Chyba że to nie chwasty. Ale wyglądają jak...
A to nie zboże jest?
Takie małe?
<laughs> Mordeczko, to jest zboże.
No, no dobra.
<laughs> Nie no. Mogło się tak zdarzyć. Dobra, tu chyba musimy sobie tu skręcić, tu bardzo jeżdżą panowie bardzo niebezpiecznie, Bartosze też szybko latają.
Ui.
I to to nie jest zbyt dobre.
Teraz co?
Bartosze szybko latają.
A bez przesady.
Belka tam jest? Jest, nie zgubiona żadna. Ogólnie tutaj sobie zjedziemy, może tym drugim zjazdem.
Siema.
Bo to by my Bartosza przejechali, to tak szkoda by było dobrego pomocnika. Dobra, tu.
Siema.
Jeszcze powinniśmy jakąś pieniążki zarobić za to, e, za tą sprzedaż.
No i mi możesz te kontrakty ogólnie też zakończyć tam.
Czekam, muszę dowieść to. Dobra, to jest gdzieś tu chyba.
Tutaj.
Mhm. To sobie tu zakręcimy. Łoberka sobie tu tak wciśniemy. Pasy sobie odepniemy. Ale o, pasy. O.
Tyku, jak ty tu jechałeś?
Jest.
Trzy ostatnie belki nie były zapięte.
<laughs>
Aha, Zabela jeszcze dwa tysiące. Czy trzy, sorry, trzy tysiące.
Trzy, dobra. Dobra, kontrakt możemy sobie... Ukończone wszystkie są, dobrze. Odbierz, odbierz i odbierz. I teraz
No czyli ile?
No i ładnie.
w sumie zaczęliśmy z kasą sześćdziesiąt tysięcy, a mamy siedemdziesiąt dziewięć.
piętnaście i pół.
Ogólnie?
dwadzieścia tysięcy prawie.
Ogólnie fajnie, dobra. Tą przyczepę to sobie po odcinku sobie oddamy pięknie. Panowie, możecie tu sobie do, do mnie yy, przybądź, przybądź, przyjść, przybiegnąć. Jak zwał, tak zwał.
No jakie to muszę ustawić John Deere'a? Zobaczę, bo jeszcze będzie korek.
Widzę, że ciśniesz prosto na skróty, przez wodę. Jezus, dobry przyjaciel.
A panowie, możecie się ustawić przy naszym Maseju.
Już się ustawiłem.
No to widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Na poprzedni odcinek zapraszam do Piotra. Na... E.
Zapraszam, zapraszam.
No i, i zapraszam na kolejny odcinek również do Piotra. Na razie Bartosz nie planuje nic nagrywać na YouTubie. Możecie to zmieni. Możecie go spróbować przekonać. Jak tam chcecie, ja się z wami żegnam. No i cześć.
Na razie, trzymajcie się, cześć.
Hello.